Butterfly, oh butterfly. Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrowionka dla wszystkich widzów na moim kanale, kochani. A w szczególności serdeczne pozdrowionka dla wszystkich ziomali z tej listy, wszystkich wspierających. Kochani, wyjeżdżam z myjni Jutex. Tak jest. No właśnie, zanim, zanim tutaj wam poopowiadam trochę, to proszę bardzo, zapraszam na materiał. I cyk, wjazd na myjnię Bożą. Jutex Grudziądz. Polecam. Fajnie chłopaki tutaj ogarniają. A, podprowadzający. Jedziemy. Butterfly, oh butterfly. Butterfly, oh butterfly. Myjnia Boża, Boża myjnia, butterfly. O, widzicie, nie? Całe te. O, i druga myj, myjka też. Druga mańka. Pozdrawiasz kogoś? Pozdrawiasz kogoś?
No pewnie wszyscy.
No. Wszyscy mają pozdrowionka. O, i zwieńczenie mycia Bożego. Czyli ładnie.
Siema wszystkim, dogi dog się kłania.
Siema Dogi, dawno ci nie było. O, zwieńczenie wszystkiego, szczoty jadą.
A daj mi coś jeszcze poga...
Dogi, cicho. Później pogadasz.
Ale ja chcę teraz.
Dogi. W domu se pogadasz.
No dobra.
No, całe te. No i autko po myciu Bożym. Można wyjeżdżać. Także kurde, naprawdę tutaj. Zaraz jeszcze wyjdziemy sobie na zewnątrz, zobaczycie. Tutaj jestem zawsze. Będzie pan. Tutaj zawsze pan będzie zadowolony. O. Tak. Już kiedyś chłopaki mówili, daj spokój, kurde, nie, nie gadaj o nas tam za głośno na radiu C B czy na, na kanale, bo wtedy wszyscy tutaj się zjeżdżają. <laughs> Nawet nie mają czasu kanapki zjeść. <laughs> Ale tak serio, to spoko. Także jeszcze raz panowie wielkie dzięki za myju myju. Ja standardowo sobie tam stanę w bramie i wyjdziemy z autka.
I proszę bardzo, w całej okazałości. Nowa, nowa naczepka, jak to przystało. Lśni. I Dafik również lśni. Tak. Także serdecznie polecam tutaj myjnię Jutex, ulica Składowa w Grudziądzu. Ach, ty mój ślicznotku kochany, ty. Piękna fura. No, także jak widzieliście, autko lśni, czyściutkie, nawet Dogi Dog zawitał.
Siema, siema, witam wszystkich.
No, niektórzy nowi widzowie nie znają Dogiego, no ale Dogi tutaj, e, że tak powiem, jest cały czas ze mną. Większość czasu leży sobie na łóżku, dlatego go nie widać tyle, ale, ale jest. <laughs> Sorki, krótkie cięcie było, miałem telefon, musiałem odebrać. E, no i kochani, co? Tutaj mówię, no kończy mi się wyjazd teraz tygodniowy. Tym razem troszkę później, w sobotę zjeżdżam, a to dlatego, że no słuchajcie, tam dostałem od Majki zlecenie z D H L-a. Jak widzieliście, kto ogląda moje relacje na Facebooku, ten wie, o co chodzi. Tam sobie postałem ponad dwadzieścia cztery godziny, mi się nawet pauza wykręciła. Maja, serdecznie cię pozdrawiam. No i tak się troszeczkę to przeciągnęło, ale, ale spoko. Słuchajcie, no już teraz zjeżdżam do domku. Miałem załadunek pierwszy, miałem tam koło Nowego Miasta Lubawskiego. Jak wyjeżdżałem, załadowałem do Halmstad i wtedy z Halmstad przyjechałem do Göteborga załadować D H L-a. Z, D-, z Göteborgu pojechałem do Borlange. W Borlange zrzuciłem D H L-a i również w Borlange ładowałem to, co mam teraz aktualnie na sobie i jadę z tym oczywiście rzecz jasna do Płocka. E, raczej oczywiście rzecz jasna, czasami jedzie się i do Gostynina, nie? A czasami jeszcze gdzie indziej, ale najczęściej jest to jednak Płock z Borlange, tak? Jak wiozę. No. Tak więc kochani, no wyjazd spoko, fajnie, e, elegancko, nawet powiem wam, gdzie ja kurde mam ten ticket. O, tutaj <laughs> takie fajne, jak wiecie, ja lubię liczbę trzy, nie? To znaczy jak wiecie, co niektórzy wiedzą. I teraz zobaczcie. Rejs wczoraj miałem promem trzeciego trzeciego dwa tysiące dwudziestego trzeciego o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści. No, także tak, tak miałem sobie datę rejsu wczorajszego. No i teraz aktualnie zjeżdżam do domku, rozładunek będę miał w poniedziałek. O, kurde, z tym uchwytem.
Za, za słabo się przyssał. <laughs> Za słabo się uchwyt przyssał i się spadnął się. No. I co? W poniedziałek tam nie wiem o której sobie wyjadę wtedy na rozładunek. A co dalej to się okaże. No jeszcze nie dostałem żadnego zleconka. Słuchajcie, także no się okaże, myślę, może nawet jutro yy, Karol czy, czy Jacek. Również serdecznie pozdrawiam. Może Dominika, może, może Oktawia. Ktoś mi przyśle yy, zleconko na poniedziałek na załadunek. Tudzież może, nie wiem, no. No zresztą dobra, mniejsza o większość. No, także kochani, wyjazd spoko, luzik, bezproblemowo przebiegł. Mówię, no jedyne to, to trochę długie oczekiwanie. Gdyby nie to, gdybym ładował się w ten sam dzień, w którym tam podjechałem już, to bym sobie, no wczoraj o tej godzinie zjeżdżał do domku, ale co tam. Ostatnio miałem też tydzień wolnego, także nie ma tutaj co narzekać. Byłem z żonką nad morzem, no co, zimą również można być nad morzem, nie? A co? No, nawet taki, taki szum fal sobie nagrałem, <laughs> kurde. I sami na plaży w rowach. <laughs> Żywej duszy nie ma. Lekko kropi, ale fajnie jest. Do rowów. Serdecznie pozdrawiam Aldonkę, Andrzeja, u których właśnie, do których tam jeżdżę. Jeździmy, przepraszam, jeździmy z żoną co, co, co roku. No i jest tam naprawdę bardzo fajnie, tyle że ostatnio właśnie już nawet, nawet gospodarze narzekają, że już za dużo ludzi po prostu tam jeździ. Bo tak to zawsze była taka wioska, nadmorska wioska, taka spokojnie tam było, no a teraz jest kurde już natłok tam ludzi. I nie ma takiego, wiecie, tego, jakby to powiedzieć, kameralnego takiego klimatu, nie? Już jest tam nawalone wszystkiego, budują się te, te, te wiecie, takie tam te apartamenty jeden na drugim już w sumie, także no, no nie są to, już nie są to te rowy, które były tam powiedzmy te siedem lat temu, jak zaczęliśmy jeździć, nie? Pierwszy raz. No, ale, ale ja tam, mi się tam cały czas zawsze podobało, podoba i myślę, że będzie podobać, bo jest tam naprawdę tak fajnie. No, ktoś inny by powiedział, kurde BARTASS, jak ty możesz co roku w to samo miejsce jeździć? No wiem, że niektórzy ludzie są tacy, że no najchętniej to co roku jeżdżą w inne miejsca sobie tam, czy zwiedzać, czy coś, ale no My z Dorotką lubimy po prostu sobie jechać w to miejsce, tam tam pasuje, odpowiada, jest sprawdzone, no jest w ogóle fajnie. No, także mniejsza o większość, <laughs> zawsze kto jak lubi. E, tak. Kochani, powiem wam szczerze, że ostatnio, e, ostatnio z Klimusiem tutaj działałem, e, większy, oczywiście w sumie w większości Klimuś działał, ale ja też trochę pomagałem przy tych lampkach. No, jestem u Marka Klimka, miejscowość Kuligi. Trochę się pooraliśmy w międzyczasie, tam Kasia jak nam udostępni materiały, to, to będzie widać, jak tam ugrzęzłem. No ale dobra, jak się dostać teraz do lampek u góry na dachu? Drabina trochę była przykrótka, ale to nic. Jest dach od garażu.
Ale nie, tutaj się cofnij.
I nawet lepsze, co Marek teraz? No, taki miałem pomysł. <laughs> No, dobra, także Marcia tam działa z oświetleniem górnych ledówek. <laughs> Jak Marek, sytuacja?
Wieczna.
Wieczna. A jo, bo tam wietrzy. Dobra, tak to wygląda.
Mówią, nie ma letko.
No, Marek, jak to mówisz, jak masz kolegę, co jeździ ciężarówką?
Tak spędzasz niedzielę.
No właśnie.
Na słoneczku.
Przy, przyjedzie BARTASS do Klimusia i mu dupę zawraca nawet w niedzielę. No. No ale nie ma kiedy się zgadać, nie Marek?
Oczywiście.
Ty w tygodniu zarąbany robotą, ja w tygodniu na wyjeździe. To w sobota wiadomo, inne rzeczy się robi.
Dokładnie.
No, a tak i tak Marcia tutaj działa. No i tak jeszcze się kurde zastanawiamy, czy tak na dole kurde nie dać z takich czterech ledek. Nie wiem jak, jak wy sądzicie, ale fajnie by to w sumie wyglądało, nie? Tak pod stopniem czy coś. Dajcie znać w komentarzach, jak wy się na to zapatrujecie. A oczywiście nie lubię takich tam choinek, wiecie, co jest z przodu, cały przód oświetlony, tam jakieś kurde, nie wiadomo, światełka, świecidełka, że praktycznie jedzie taka choinka. No, jak to jest zrobione tak ze smakiem, to jest fajne. Ale jak ktoś tego napierdzieli za dużo, no to już sorry, ale to tak nie da, nie, nie za tego, nie? No. Ale podobno z tymi lampkami to jest jak z tatuażami. Jak już się jeden zrobi, to już później się ciśnie dalej. <laughs> No mam nadzieję, że w tym przypadku tak nie będzie. I tutaj to zostanie tak jakoś, e, wiecie. No w sumie tak jak jest teraz, to jest elegancko. Jest to obrurowanie, nie? Na tym, na dole, na międzyośkach, jest na kabinie. Także jest naprawdę ten dafik jest kurde przezaje fajny, jest bardzo ładny. Dodatkowo jeszcze te trąby y, pneumatyczne na dachu. Także fajnie, fajnie to wygląda. A godzina dziewiętnasta dziesięć i oto efekt klimkowych prac. Ha, tak to wygląda.
Ciach. No i w całej, w całej okazałości. A przed nami szkolący się i nawet solówką jeździ po krawężnikach. No kuźwa mać. No, także mówię, no to wszystko musi być robione ze smakiem. Teraz, kurczę, nie wiem, no teraz już jest sobota, e, także dzisiaj to za dużo nie powojuję, dlatego że dzisiaj do mnie wpada szwagr. Marek, pozdrawiam, pozdrawiam szwagra. <laughs> Także dzisiaj szwagrunio do mnie wpada, zostaje do, do jutra, a żonka jedzie tam sobie do rodziców. I u rodziców będzie na weekend, a u mnie będzie szwagr. No, także teraz jeszcze przyjadę do domku, żonka czeka. Eee, zjemy sobie jakiś obiadzik, no i tam koło godziny szesnastej sobie pojedzie do rodziców, a w międzyczasie będzie się mijała na trasie ze swoim bratem, moim szwagrem, <laughs> który dzisiaj jedzie do mnie. Na taką, taką od czasu do czasu robimy sobie wymiankę, nie? <laughs> No, tak to, tak to wygląda. Zawsze tak się śmieję z tego, bo taki mój kumpel Darek, którego serdecznie pozdrawiam, czy też Adrian, też pozdrawiam, się zawsze śmieją z tej, z tej wymianki, nie? Że żonę, żonę w ten, de, w delegację wysyłam do, <laughs> do rodziców, a, a do mnie szwagr przyjeżdża na delegację, no. No i tak to, kochani, wygląda. A ja y, co? No teraz, aha, właśnie, jeszcze miałem wam powiedzieć, Jarcio, Globusik, pozdrawiam. Jarcio teraz jest w trakcie tego, co ja robiłem teraz yy, po wakacjach, tak, po wakacjach, yy, odświeża sobie prawko. Trzy miesiące mu zostało. No słuchajcie, nie wiem, nie wiem, kiedy Jarek coś doda. Kurczę, chłopaka trzeba zmotywować. Dajcie mu jakieś tam pod, pod ostatnim materiałem, kurde, jakieś, jakieś te <clears throat> yy, wiadomości motywujące <laughs> go do dalszej działalności, bo naprawdę, Jarek, Eee, no na, nagrywaj, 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 fajnie, kurczę, zawsze też widzieć auto, co robisz, gdzie się obracasz i tak dalej. No de facto u mnie też za często ostatnio te filmy nie wpadają. Czasami ja mam taką wenę, że kurde, mógłbym dodawać codziennie, a nawet, nawet kuźwa dwa razy dziennie. Czasami są takie dni, no ale niestety ostatnio mam jakiegoś takiego ee, no stopa, nie? Czekajcie, muszę kurde coś popić. <coughs> Coś mi kurde do gardła się wkrochmaliło. I mnie tak kurde gryzie. No.
O. Jadąc tutaj, słuchajcie, korzystając z okazji, chciałem wam powiedzieć, że tutaj od Grudziądza do Jabłonowa droga jest, no spoko, jak cię mogę, jest równo, de facto tam miejscami jest strasznie wąsko, ale kuźwa od Jabłonowa do Brodnicy, tam jest kuźwa dramat. Z wyłączeniem pewnych odcinków, które, które już są tam naprawione, ale które naprawdę już totalnie wołały o pomstę do nieba. Powiem wam szczerze, ja już dzwoniłem nawet do Bydgoszczy, bo to Bydgoszcz za, jest zarządcą tutaj tych dróg, bo to są, nie wiem, jakoś tam kraje, nie wiem, jak to się tam nazywało, już nie pamiętam. Tak czy siak najpierw dzwoniłem w Brodnicy, w, w Grudziądzu, no i właśnie tam mi podali numer, że to jest za tą drogę jest odpowiedzialna yy, Bydgoszcz. No i właśnie mają co? Mają wykrochmalone na to, tak? Jest droga kuźwa masakryczna. Tam jak się jedzie, to kuźwa trzeba maksymalnie trzydzieści pięć czterdzieści na godzinę miejscami. No bo jak pojedziesz szybciej kuźwa, to, to nie wiem, to wywalisz się kuźwa na bok, nie? Są takie kolejny, kuźwa, tak masakrycznie jest ta droga wybita i tyle lat, kuźwa, żeby z tym nic nie robili, to jest naprawdę ja co nie, do, na niektórych filmach mówię, że jadę w jakąś tam część Polski, to jest kuźwa, jakbym się cofnął dwadzieścia lat. No, a ta droga tutaj, kuźwa, od Jabłonowa do Brodnicy to ma chyba z czterdzieści lat albo i lepiej i, i jest no, no dramat, nie? I dzwoniłem do tej Bydgoszczy tam, kuźwa, o, o, o ten, o, zapytać o tą drogę, no ale oni tam oczywiście się zasłaniają, że oni mają, no, jeszcze inne odcinki, ale że będzie tam robione, będzie robione. No kuźwa będzie robione, ale jakoś, no co tam, parę odcinków porobili tam, e, nie wiem ile kilometrów, no ale jednak tam miejscami mówię, no jest kurde masakra, nie? Jest zgroza. No. Mam nadzieję, że kurczę jakoś w przyszłym roku już to będzie ogarnięte. De facto wiadomo, jak się jedzie w remont i są te wahadła, to wtedy człowiek, e, kuźwa, trzeba stać i tak dalej, nie? No ale trzeba też z drugiej strony na to spojrzeć, że chwilę się postoi, to tamto, ale później będzie się jechało jak się należy, tak? Tak jak na przykład teraz tutaj, o. No, jest fajny, fajny, równy asfalcik zrobiony i nie ma problemu. Jest jeszcze nawet w miarę szeroko, bo tam mówię, no tam miejscami na tamtej, na tej drodze to jest tak kuźwa wąsko, że jak jedzie jakiś kurde, bez obrazy, ale jakiś świeży kierowca z naprzeciwka, no to widać, że się trzyma tego, tego środka przy tych liniach, no to od razu już ręka z automatu okno otwiera i, i składają się lustra, nie? No bo naprawdę, kurde. Można tam na momencie również lustro, kurde, stracić. No, no ale wiadomo.
Jak jest, tak jest. Dobra, kochani, głównie chciałem tutaj serdecznie z tego miejsca pozdrowić ekipę z myjni Jutex, bo to tak właśnie mnie w sumie ta myjnia dzisiaj tak natchnęła do, do nagrania tego filmu. Serdecznie pozdrawiam chłopaków z myjni, naprawdę serdecznie polecam. W Grudziądzu nikt mi kuźwa za to nie zapłacił. Nawet nie miałem <laughs> rabatu ani razu na mycie, nie? Mówię wam z ręką na sercu. Dzisiaj się do tego kierownika tam, raczej nie do kierownika, do tego pana tam, który kasuje, już się śmiałem, mówię, za tą kuźwa reklamę, co was, o was tyle razy wspomniałem na YouTubie, to kuźwa chociaż jakiś rabat bym dostał. <laughs> A się śmiał, mówię, o to się następnym razem przypomni. Jo, kuźwa, i tak za każdym razem. <laughs> Za każdym razem. Nie no, się śmieję, słuchajcie. Jest auto zawsze pikabela umyte nawet, słuchajcie, bez gadania, bez proszenia. Drzwi chłopaki otworzą, wypłuczą wam tutaj ze schodków, umyją, raz się wypłuczą, umyją. Ładnie z tą spianują, wymyją, kurczę, nawet tam e, kolega stwierdził, że jeszcze jakiś zaciek został, to jeszcze wziął szczotkę tam i do, dociachał do, do czystego, jak powinno być, no. Także naprawdę serdecznie polecam. Dobra, kochani. Tymczasem Borym Lasem serdecznie również chciałem pozdrowić moje kurczaczki kochane, Laurkę i Michałka, i pozdrawiam Karolinę i Marcina. Dobra, tyle na chwilę obecną. Czas na weekend, czas trochę odpocząć, no i w poniedziałek startujemy dalej. Sklory, że tak jestem tylko dotąd, ale uchwyt sklejałem, no i troszeczkę krzywo go skleiłem i tak nie mogę już go bardziej na dół. Nawet telefonem próbowałem, ale telefon jest na maksa już, tak wiecie, wysunięty w tym uchwycie. Trzeba sobie w końcu skołować jakiś inny uchwyt. Ale co, są wspierający kanał, także są... O, kurde, jedzie. Ach, mijanka była, szkoda, że na wprost nie miałem nagrywania, to byście widzieli. Eee, także są wspierający mojego kanału, także jest budżet na różnorakie zakupy tutaj do auta, do nagrywania. Serdecznie polecam, <laughs> bo kuźwa, weekend się udziela. Serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz wielkie dzięki dla wspierających kanał BARTASS. Trzymajcie się, BARTASS się kłaniał. Hej. Tak więc zamykamy te drzwi.